To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem AMD chce przenieść AI z chmury na desktop. Oto, czym jest GAIA. Gdy duże modele językowe kojarzą się przede wszystkim z potężnymi serwerowniami i chmurą obliczeniową, AMD proponuje alternatywę lokalną, prywatną i otwartą. GAIA, nowy projekt open source tej firmy, ma na celu demokratyzację dostępu do generatywnej sztucznej inteligencji poprzez uruchamianie LLM-ów bezpośrednio na komputerach osobistych. GAIA nie jest klasycznym chatbotem, ale kompletnym środowiskiem wykonawczym, które integruje kilka technologii. Od frameworka Lemonade SDK, przez lokalne indeksowanie danych, po wsparcie dla agentów wykorzystujących podejście RAG, Retrieval Augmented Generation. To podejście umożliwia łączenie dużych modeli językowych z lokalną bazą wiedzy, co zwiększa trafność i kontekstualność odpowiedzi. Projekt działa na komputerach z systemem Windows, zarówno tych z procesorami AMD, jak i z innym sprzętem. Jednak pełnię możliwości oferuje na maszynach z Ryzen AI, które łączą zintegrowaną grafikę Radeon z dedykowaną jednostką przetwarzania neuronowego. W tym wariancie GAIA potrafi rozdzielić obciążenia między CPU, GPU i NPU, co znacząco poprawia responsywność i wydajność. W zestawie znalazło się kilku gotowych agentów, w tym chaty, klasyczny chatbot, Clip, narzędzie do przeszukiwania treści z YouTube, Simple Prompt, prosty interfejs do testowania modeli oraz Joker, generator żartów dla tych, którzy chcą rozluźnić atmosferę. Warto zwrócić uwagę, że GAIA nie działa w oderwaniu od internetu, ale może funkcjonować całkowicie lokalnie, bez wysyłania zapytań na zewnątrz. Dla użytkowników końcowych oznacza to większą prywatność, mniejsze opóźnienia i brak zależności od dostępności usług online. Dla firm potencjalnie niższe koszty operacyjne i większą kontrolę nad danymi. GAIA wpisuje się w rosnący trend uruchamiania modeli LLM lokalnie, obok takich projektów jak LM Studio czy Chattertex. AMD pokazuje jednak, że może zaoferować coś więcej niż tylko uruchomienie modelu. Tworzy cały ekosystem, który ma szansę zaadresować potrzeby zarówno deweloperów, jak i użytkowników końcowych. W miarę jak lokalna AI staje się coraz bardziej realna, kluczowe będzie, jak producenci sprzętu i oprogramowania będą integrować takie rozwiązania z istniejącą infrastrukturą IT. GAIA to jeden z pierwszych kroków w stronę lokalnej, prywatnej i bardziej dostępnej sztucznej inteligencji, ale z pewnością nie ostatni.